Siemano graczu, okej, jeżeli wyjdziesz z tego filmu, to będziesz największym nudziarzem na świecie. Wiesz dlaczego? Bo gry, jakie dla ciebie znalazłem, są niesamowite. Zobaczysz tutaj otwarty świat, zobaczysz tu nowości, zobaczysz tu hity z P C przeniesione na telefon i wiele więcej. Już teraz zasubskrybuj kanał, by nuda już nigdy nie wdarła się do twojego pokoju. Gotowi? Za chwilę zaczynamy nasz gamingowy seans. O, tego mi było trzeba. Zawsze Hitman omijał ten nasz mobilny i polski rynek, ale coś wreszcie jest. Snajperska gra oparta na skrytobójczych i taktycznych zasadach, do jakich przyzwyczaił nas Agent czterdzieści siedem. Wydaje się, że to jest coś specjalnego i idealnego na telefony. Czuję, że każdy z nas będzie mógł przy tym skutecznie zabić nudę headshotem ze snajperki. Ale giera trochę przypomina parkura o nazwie Vector, który też jest na Androida. Twój bohater odkrył tajne informacje, które mogą wywrócić życie miasta do góry nogami, a teraz każdy chce go złapać. Staraj się więc zawsze utrzymywać się na powierzchni i nie wpadać w pułapki zastawione przez wrogów. To bardzo fajna walka z systemem i też walka o własne życie. Powodzenia! Powiem ci tak, lepszej gry mafijnej to ty już chyba nie znajdziesz na rynku. Nie dlatego, że nie da się lepiej, ale na pewno w najbliższym czasie to musi nam wystarczyć. Pomimo tego, że gra nie grzeszy poziomem grafiki dzisiejszych czasów, to jednak widać, że twórcy starali się pomysłowością nadrabiać i to sporo. Stąd wiele aktywności, które nas tutaj czekają, a nawet lekkie zabarwienie fabularne. Jest to wyjątkowa i bardzo realistyczna gra sieciowa, która jest wieloosobowym symulatorem wędkarstwa. Grafika jest nieziemska tutaj, do tego tytuł stworzony jest przez zapalonych wędkarzy i wszystko, nawet przynęta, zachowuje się realistycznie. Nawet ryby mają zaawansowaną sztuczną inteligencję, co jest już totalnym kosmosem. Jak znajduje się takie gry, to modlę się, żeby były darmowe i nie były jedynie na iOS. I wiesz co? Mam dla ciebie dobrą wiadomość. Z tą produkcją tak właśnie jest. Darmowa gra na Androida, w której będziesz mógł, otoczony niesamowitą, choć mroczną stylistyką, podejmować się epickich walk z całą masą mniejszych i większych wrogów, kończąc na przepotężnych i wymagających bossach. Wreszcie oficjalnie się pojawił, w pełni legitnie do pobrania na nasze telefony. Bitwy będą się rozgrywać na rozległym terytorium, a twoje legendarne postacie, które mają swoje potężne zdolności, pomogą ci w walce o sławę i fortunę. Możesz stworzyć swój team i rzucić wyzwanie graczom z całego świata. Sam wiesz, ile ta gra ma do zaoferowania na P C, a teraz możesz ją wyjąć z kieszeni i doświadczyć tego samego. To taki Subway Surfer, tylko w odświeżonej wersji nowej generacji, w której pomagasz głównemu bohaterowi w ucieczce tak daleko, jak to tylko możliwe. Rozgrywka jest klasyczna, możesz eksplorować miasto, choć na rozglądanie się i cykanie fotek jak turysta raczej nie masz co liczyć. Po drodze zbierasz różne monety i różne bonusy, wiesz jak to działa.
Jest to heroiczna strzelanka trzy na trzy. W tej chwili gra ma czternastu bohaterów, sześć trybów gry i piętnaście map. Do zabawy możesz dołączać znajomych, żeby poprzez czat głosowy wspólnie komunikować się i opracowywać plan taktyczny. To są bardzo szybkie mecze, jedna runda trwa około trzy minuty. Mam tu dla Ciebie wydany około tydzień temu hit w postaci izometrycznego M M O R P G z dynamicznym systemem walki. Bardzo przypomina Diablo trzy nie tylko w powyższych funkcjach, ale także dlatego, że w grze pojawiają się losowo generowane lochy. Im więcej i szybciej rozprawisz się z czekającymi na Ciebie przeciwnikami, tym większa nagroda Cię czeka. Efektowna zabawa, zresztą sam teraz widzisz, jak to działa. Śmieszne jest to, że odkąd ja byłem mały, to aż do dziś Miniclip tworzy gry na tej samej zasadzie. Ale kurde, mają one w sobie taki niepowtarzalny klimat i pomimo tego, że pod wieloma aspektami są drewnem, to jednak otoczka audiowizualna pozwala poczuć tą imersję i radość z rozgrywki i podejmowania się kolejnych wyzwań. Ta firma to potrafi. Słuchaj, mam tu dla Ciebie M M O R P G z dużą liczbą klas, z grafiką, która wygląda fajnie, z wykorzystaniem Unreal Engine cztery. Co ciekawe, grę można pobrać nie tylko na telefon, ale także na kompa. Do przegrania są tutaj dziesiątki, jak nie setki godzin, bo aktywności jest naprawdę mnóstwo i ciężko byłoby je wszystkie tutaj opisać. Fajnie, że do zabawy możesz zaprosić swoich znajomych. Powiem Ci tak, jeżeli masz ochotę się pierdyknąć na łóżko i oddać relaksującej oraz wciągającej do granic możliwości rozgrywce, to to jest tytuł dla Ciebie. Na szczęście gra nie jest jedynie na iOS, bo jest przepiękna i ma swój klimat. Tworzysz tutaj swój własny świat, a raczej nim zarządzasz i dajesz przyjemne warunki do życia swojej społeczności. Cudowna i interaktywna oraz wzruszająca opowieść w postaci gry na telefon. Jest przygodową grą point and click z elementami łamigłówki o miłości, pójściu do przodu, odpuszczeniu oraz radości i bólu ze wszystkiego pomiędzy. To jest naprawdę niesamowite doświadczenie zamknięte w kieszonkowej opowieści na ekranie twojego smartfona. Mam tu dla Ciebie bardzo ładną i ciekawą, turową grę strategiczną na Androida, której fabuła i sceneria zostały, uwaga, zainspirowane ludzkimi lękami, które często tkwią w podświadomości. Będziesz brał udział w bitwach, w których musisz obmyślić dobrą strategię, by wygrać. Tytuł gry to Fobie, więc twoimi przeciwnikami będą właśnie zmaterializowane fobie. To już wchodzi w naprawdę epicki poziom horrorkowej zabawy mobilnej. Twoim zadaniem jest oczyścić lokalne tereny z potworów i zbierać przedmioty w opuszczonych domach. Choć wkurza mnie to, że trochę za dużo tutaj jest reklam, to twórcy jednak zadbali o fajne wrażenia audiowizualne. Jest to gra R P G, gdzie trafiasz do miasta, w którym krążą demony i tylko grupa egzorcystów, którą właśnie ty kontrolujesz, jest w stanie ich pokonać. Ta gra zanurzy cię w dynamicznych bitwach i chociaż ataki są automatyczne, to możesz aktywować zdolności postaci, aby zmniejszyć witalność przeciwników. Twoim zadaniem jest jak najlepiej wykorzystać każdą turę, by zwyciężyć.
To jest klasyczna struktura horrorkowo-przygodowa, w której będziesz bardzo szybko, z lekkim kiślem w gaciach, poruszać się po korytarzach i pokojach fabryki zabawek. Podążać za tobą będzie animatronik, który miał zabawiać dzieci, ale coś poszło jednak nie tak. Odłóż panikę na bok, przemyśl trasę, unikaj ślepych zaułków i jednocześnie opracuj plan ucieczki. Oficjalnie już na polskim rynku. Nasze ulubione postaci z Disneya i Pixara będą mogły się trochę ponaparzać, a my bardzo chętnie będziemy w tym uczestniczyć, prawda? Będziesz mógł zebrać silną drużynę, która stawi czoła wyzwaniom. Duże znaczenie ma tutaj taktyka, a twój team będzie wykonywał twoje komendy, które doprowadzą do triumfu lub klęski. Lubię czasem pograć w takie gry. Są oparte na walce, ale opierają się trochę na taktyce, trochę na elementach losowości oraz na łamigłówkach związanych z puzzlami. Do tego barwna kolorystyka i magiczno-średniowieczne postaci fantasy to też jest mój świat. Jeżeli ty również czujesz ten vibe, to ten tytuł powinien ci się spodobać i umilić czas w chwilach nudy. Jest to wieloosobowa gra akcji, w której możesz cieszyć się mnóstwem różnych trybów gry, z ogromnymi bitwami, trybami współpracy oraz rywalizacji i nie tylko. Raz będziesz razem z innymi starał się pokonać hordę zombie, innym razem wymierzysz lufę w stronę innych graczy. Na dzisiaj niestety to już jest tyle, ale pamiętaj, że na moim kanale jest jeszcze masa gier, które tylko czekają na to, aż je odkryjesz. Trzymaj się i do następnego. Yo!